Dzisiaj będzie live, który przejmuje Narina.
<gasps> Tyle ludzi już pisze? To do nas?
Narina zobaczyła czat. Tak, więc dzisiaj Narina będzie grała w swoją ulubioną grę.
Wow! Plants versus Zombies!
Tak, nie wiem, czy pamiętacie, kiedyś w ogóle ją nagrywałem, to jest nowa wersja. Ała!
Przepraszam.
Jezu. Dobrze, więc Narina, proszę cię, częstuj się, graj sobie, ja może wyjdę po prostu.
Ale jestem podekscytowana tym wszystkim. No chyba żartujesz!
Jeżeli macie jakieś pytanka, to dawajcie.
Będziemy... Chcecie.
Tak, tak, dawaj, dawaj.
Dobra, poczekaj, dobra, poczekaj, Karol, musimy się skupić, bo zobacz, tu są wybuchy!
Dobra, to... Chodź, poczekaj, bo chyba... Poczekaj, bo jest chyba za głośno, za głośno.
Gdzie jest za głośno? Tutaj są jakieś wybuchy.
Siemanko, Nitashi, piąteczka. Chociaż czemu ja cię, Nitashi, witam, jeżeli ty mi ukradłeś kurna tego?
Ty!
Ukradłeś mi diamenty.
Osiągasz poziom cztery, zobacz! Nic na dzisiaj nie zrobiłam, a dostałam poziom cztery.
Jezus, nie.
Ty, ktoś tam jest! Patrz, strzelam w niego. Masz!
Brawo, brawo, możesz przy, przytrzymać, możesz, wiesz, nie musisz klikać.
Aaaa! Tak?
Naprawdę, możesz przytrzymać i będziesz strzelać.
Dobra, okej.
Dobrze, Narina, co?
No, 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 no.
Ale...
Aaaa! Ile ich tu jest?
Cofnij się, no przecież nawala w ciebie.
Jak? Dobra, już! Ja się zestresowałam po prostu! O nie!
Jak można się zestresować gierką, gdzie cię zombie zabija, a ty jesteś kwiatkiem i ty tych zombie rozwalasz?
Nie wiem. No bo właśnie... Bo ja się za bardzo ekscytuję, poczekaj, bo mnie teraz zestresowałeś.
O. Patrz, jestem kukurydzą, widzisz?
No.
I teraz patrz, jak się walczy.
A czemu ja nie byłam kukurydzą, tylko dynią?
Kurczę, bo to jest losowo, losowo się wybiera. Pa, i masz tutaj i strzelasz do niego!
No ale ja też tak robiłam.
Strzelasz do nich, łup, jeden zginął.
No bo ja tam poszłam i byłam sama.
Teraz ten lata, pyk. No bo ty gdzieś lecisz, ty zawsze jesteś taka, wiesz, samotnik.
No ale...
O, jeżeli masz jakieś pytania co do gry, to śmiało.
No ja mam dużo tych pytań, tylko ja...
No to dawaj.
Czy to jest tak, że jak ty umrzesz, to dopiero ja mogę? A jak ty długo nie umrzesz, to co?
Tak, tak, tak zróbmy. No to nie będziesz grać, no widzisz.
No jak to?
Było się postarać, to byś grała.
No ale...
Chyba że ludzie napiszą, że chcą, żebyś ty grała, no to...
Czy chcecie, żebym grała?
Mm.
Co wy piszecie za brzydkie rzeczy? Ej!
Narina przyszła wiadomość, która kazała jej pokazać cycki.
No przestań, no nie czytaj.
<laughs> Przepraszam, przepraszam, bo mnie to rozmawiał. Co wy piszecie brzydkie rzeczy? To się omija po prostu takie wiadomości.
Jest niepoważnie.
No nie mogę zginąć, no nie mogę przekazać gry.
Ku, ku, naciskaj Q!
No nie mów, że ona teraz będzie grała.
<laughs> Tylko ja nie chcę, żeby...
Ach, dobrze.
No i gdzie on zniknął? Niech mnie nie zostawiają samej. A. A!
Jak ona uroczo przeżywa.
A!
Co uroczo? To jest...
<laughs> Nie muszę uciekać.
To jest urocze? Narina to kalafior, no. Dobrze, dobrze, dobrze.
<gasps> Ktoś tak o mnie napisał?
Tak, no grasz jak kalafior.
No macie szczęście, że lubię kalafiorek.
Dawaj, no podejdź do nich.
No ale boję się.
Strzelaj!
Aaaa!
Strzelaj i nie krzycz tak!
Aaaa! O nie, no co ty robisz? Dawaj.
To jest, to jest pierwszy i ostatni Narinowy live na tym kanale.
Przepraszam, ale... Ja mam...
Przepraszam was bardzo, ja jej zaufam, że to będzie entertainment content, ale...
Znaczy, mnie w ogóle... Nie, przepraszam, bo faktycznie jak ty robisz live, to ty coś tam nawet mówisz do nich i w ogóle, ale ja jestem tak zestresowana tym, co się tutaj dzieje, że jeszcze mówienie do ludzi w międzyczasie i gadanie, i czytanie komentarzy. He?
Jak się...
Chcecie ze mną gadać?
Jak się poznaliśmy z Nariną?
O, pa, pa, pa.
To jest ciężka historia.
O.
Dobrze, więc ja opowiem tą historię, bo Narina ją źle pamięta. Narina poznałem w ten sposób, że po prostu została moją, no została moją menadżerką.
A co to jest? Co?
Ja szczerze mówiąc nie cieszyłem się z tego zbyt bardzo, zbyt mocno. Mówię, Boże, kto to przyszedł? Ale finalnie jest, jest okej, no.
Jedynka, dwójka, kół! Aaaa! Co ja robię?
Co ty zrobiłaś?
Nie wiem, co zrobiłam. Ale ktoś jest za mną i mnie bije!
Dobra, no, no.
Szybko! Zaraz paznokcia mi połamie.
Shift, no Jezu, jak ona gra!
Aaaa!
Jak ona gra, ona shifta trzy, Boże.
Jezu! No cicho! Nie mogę!
Stara, jak ty w ogóle grasz? siedem H P masz!
Jeden, dwa, kół!
No. Dobrze, dobrze. Dobrze.
Aaaa!
Dobrze! Poczekaj, nie drzyj się, bo ja nic nie słyszę, poczekaj.
Aaaa! Przepraszam, a co masz słyszeć?
Czy... No właśnie nie wiem, co mam słyszeć, nieważne, poczekaj.
Pokażcie skarpetki, cały czas są te skarpetki, to może ja po...
Co ty masz za skarpetki takie, że te...
Ale ja nie mam żadnych specjalnych skarpetek, ja mam takie.
Nie rób tego.
Widać? Widać, no. No co fu?
Fuj. Nie róbcie mi tego, czemu mi to robicie?
Nic nie czuć, no już...
Czemu jej, czemu jej każecie, podpuszczacie ją, żeby ona pokazała skarpetki, a później ja muszę to wdychać? Nie róbcie tego, dobra?
Chyba jesteś jakiś szalony, stary, no. Przecież nawet nic nie czuć.
Nie jest, nie jesteście.
No ale co, czemu się brzydzisz moich skarpetek?
Okej. Ludzie ci pewnie... No bo śmierdzą!
Nie śmierdzą! Ej, no weź, bo oni pomyślą, że śmierdzą, serio.
Zapewniam was, śmierdzą.
Co, Karol? Ale ci włoję po tym live'ie. Wąchaj.
Słyszeliście? Ma, mamy to nagrane. Jeżeli jutro będę pobity, to wiecie przez kogo. Weź, bo właśnie miałem mówić, że mnie uderzysz zaraz. Nie, nie, no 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 nie.
No ale cały...
E, nie. Czy, czy może tak, ale przepraszam, ja musiałem tutaj, wiesz, tutaj się za dużo działo.
I ty mówisz, że...
Dobra, to oddajcie mi życie, no sześć H P mam, no weźcie regeneruj. Blow, opisz Narinę w pięciu słowach. Ja jestem mało kreatywny, ale chętnie usłyszę, jak Narina mnie opisze w pięciu słowach. Słucham Narinę. Pie- pięć słów, no.
Karol, pięć słów?
Karol, jedno, no.
Nie, no nie. Śmieszek.
Okej. Zastanów się, żeby nie było mi smutno.
Bo...
Jezus, już się boję.
No bo Karol ma czasami...
Może nie powinienem zadawać takiego pytania.
Bo czasami mam wrażenie, że Karol jest trochę w sobie zakochany. W sensie siedzimy, gadamy, on nagle sobie sprawdza w telefonie, jak wygląda. Jak po prostu baba, no. <laughs> Ale to jest jakby, wiecie, no...
Nie, po prostu mam włosy zawsze nieogarnięte i sobie patrzę jak moje włosy i tyle, ale nie na zasadzie o Jezu, jak ja dobrze wyglądam, Boże.
Je... Przecież twoje... Przecież twoje włosy są takie stare, co to jest do ogarniania, no?
No ale czasem wiesz mi tak, tak.
Nie masz takich jak ja, że musisz, nie zobaczyć, czy tu grzywka ładnie, czy ten...
Dobrze, okej. Czy jestem zakochany w sobie? Dalej lećmy, no chociaż nie chcę wiedzieć chyba więcej, no co dalej?
No na pewno jesteś taki, że da się z nim normalnie pogadać i w sumie nie wiem, jak to nazwać jednym słowem.
O, dziękuję. Mhm.
Na pewno mimo wszystko też muszę przyznać, czekaj, jak to się mówiło dobrze? No introwertyk. Tak, chociaż no Karol nie jest raczej typem faceta, który, nie wiem, wychodzi do klubów co weekend i melanż i ludzie. On to jest taki w domowym zaciszu, no w sumie normalne to jest.
Czy mogę wiedzieć, co robi?
Czy Karol, to prawda, jakbym miał długie włosy?
Narina, jak to czytasz, to daj liścia Karolowi.
Mogę?
Nie, już mnie za ucho łapałaś, daj spokój. Nie, nie możesz, nie słuchaj się widzów. Powiedz coś po ormiańsku, bo to może być ciekawe, dawaj.
Ogólnie. Դե մենք հիմա խաղում ենք կոմպյուտերով ու նստած ենք քո տունը։
Co to znaczy?
Կարող է հետո մի բան ուտեմ։
Co to znaczy?
<laughs> Powiedziałem, że teraz gramy na kompie i siedzimy u ciebie w domu, może później coś zjem. Ja mam bardzo straszny polski akcent, jak mówię po ormiańsku, więc język ormiański jest o wiele bardziej taki miękki, a ja mówię jak Niemiec jakiś dla Ormian. Jak ktoś chce wiedzieć, jak brzmi ormiański, to ja nie jestem żadnym punktem odniesienia, jeżeli chodzi o jego wymowę.
Nie bądź taka skromna, naprawdę, dobrze ci.
No, mogę zadzwonić do mamy, żeby coś po ormiańsku powiedziała.
Dawaj, dawaj, zadzwoń do mamy, co... O, i co powiesz? Cześć mamo, możesz powiedzieć coś po ormiańsku.
Okej, napiszę jej.
Uwaga, teraz będzie jazda.
Հանամ։
Hej mami, nagrywamy odcinek z Karolem i... Znaczy jest teraz live.
No։
Powiesz parę zdań po ormiańsku, żeby oni usłyszeli, jak brzmi ten język.
Դու ում համով աղջիկն ես, որ ես քեզ շատ եմ սիրում ու սիրում եմ նայեմ քո ֆիլմերը։
O. <laughs> Dzięki.
<laughs> Ու ամեն օր սպասում եմ։
<laughs>
<laughs>
Dobra, dziękuję. Starczy wam?
Tak, tak, dziękujemy.
<laughs> Dobra, dzięki mami, później odzwonię.
Pozdrowionka.
Okay։
Pa!
Ktoś dobrze napisał, co?
<laughs>
Co się właśnie wydarzyło? Co? O czym gadałyście? Co?
Mama powiedziała, że mnie bardzo kocha i że lubi oglądać filmiki, jak z nich jestem.
O. O, i że ja super filmy robię, tak? O, tak?
No coś ten deseń. <laughs> No.
Nie wiem, ale ludzie widzę, że mają, mają niezłą, niezłą rozkminę i mózg rozwalony tak jak ja, więc cieszę się, bo ja też nie wiem, co się właśnie wydarzyło. Skąd ona jest z Chin? Przez jeszcze samo H. Nie jest.
No nie mówiłem pilnujcie tej ortografii.
Jezu, ona, oni sobie jaja robią w większości. A ja mam łuk w ogóle, co jest? Ła. Blow, dawaj rap jakiś, no. Nie. Myślisz, Narina, że ja bym był dobrym raperem?
Nie, nie.
Czemu tak mówisz?
Pamiętasz, jak próbowałeś ze Smolastem coś tam?
Nie przypominaj mi tego. To było straszne.
Lubię cię, ale ty, ty nie masz w ogóle słuchu. Albo jak czasami w samochodzie Karol śpiewa. Ja powinnam zrobić chyba serię moich Insta Stories.
Zajebiście śpiewam, nie gadaj takich głupot nawet, wkurzasz mnie.
Co ty, stary...
Czy śpiewam super, tylko zazdrościsz, a ja sobie lubię tak pofałszować, ale jeżeli bym się skupił i w ogóle, to naprawdę super mi wychodzi.
Tyś... Co?
Jesteś po prostu zazdrosna.
Teraz sobie bekę.
Zazdrości, że ktoś ma talent, a ty...
Wiesz, że ja kiedyś śpiewałam serio?
Ta, ty śpiewasz serio.
Ja w chórze gospel, stary, śpiewałam. Byłam sopranem.
Ta, no.
Ogólnie jak mama do mnie mówi po ormiańsku, to ja wszystko kumam, ale jak na przykład mi włączy telewizję ormiańską i tam są jakieś wiadomości, to ja nic nie rozumiem.
No to co, czemu ją, czemu swoją mamę rozumiesz, a telewizji to nie?
Bo oni tam jakiegoś profesjonalnego języka używają i w ogóle mówią w takim tempie, że to jest...
Cześć, cześć, cześć. Sorry.
Poważnie? Ja myślałam sobie...
No graj dalej. Bardzo dobrze sobie radzisz. Po co, po co wy ją oszukujecie, ludzie?
Ludziarz?
Napiszcie, żeby ona już nie robiła streamów i tyle, a nie wy ją kłamie...
Jesteś masna, widzisz? Czyli chyba to dobrze, siedem na dziesięć.
Jesteś idealna.
<laughs>
Narina, dobra interakcja z czatem, ale za mało ogarnięta jesteś. Dobrze, dobrze.
No ale bo to mój pierwszy raz.
Nareszcie ktoś dobrze to napisał. Nie, nie piszcie jej tak, bo ona w to uwierzy, ludzie. No nie kłamcie ją.
Live z tobą to przyjemność, ktoś mi tu zazdrości.
Dobrze, oszukujcie ją, a później będziecie płakać.
Bardzo
Mam nadzieję, że się dobrze bawiliście. Nigdy więcej live'ów z nami.
poważnie, ale było tak źle.
Nie, było super, było super. Także serduszko wielkie dla was. Dziękujemy wam i widzimy się na kolejnych live'ach. No, także tyle. Trzymajcie się i dobrego wieczoru.